Cześć, witajcie z tej strony Sprzecio. Shadow Fight 2, jeszcze nie trójka niestety. Trójeczka, mam pewne komplikacje z nagrywaniem, więc na razie sobie muszę ją odpuścić i wracam do was z pewnym, znaczy zaraz z pewną sprawą. Ale to zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ogólnie tak, Shadow Fight 3 mógłbym w sumie zmontować to, co miałem, tylko że no, wychodziło tego strasznie dużo, bo były jakieś 6 filmów, które musiałem połączyć. I także no, nie uśmiechałem się. No nie, wy zobaczycie. O nie, dobra, nie zobaczycie, uff. Dobra, bo ja mam, że tak powiem, dwa różne e-maile, ale dobra, mniejsza w to. Dobra, i teraz patrzcie, mam od początku cały zapis, znaczy zresetowałem sobie grę w Shadow Fight 2. Już wam mówię dlaczego. Pomyślałem sobie, że zrobię sobie challenge tylko rękami. W sensie, że mogę używać tylko barehanded mode'a. Ogólnie powiem wam też, że tutaj jest inaczej mechanika zrobiona całej gry niż Shadow Fight 3. Tak powiem, ciężko mi się przestawić, bo Shadow Fighta trójkę troszkę już pograłem. Znaczy w sumie to są samouczek, bo więcej nie mam dostępu niestety, bo nie wiem, skąd mam zdobyć resztę. Więc no niestety, ale zapominam cały czas, że tu jest inny styl walki, przez co też się różni wszystko. To w ogóle też jest inny rozkład klawiszy. Kuwa. Dobra. Jakoś się udało. Mówię, Shadow Fight 2 już jest ten tragiczny, bo tam w ogóle jest inaczej styl walki, tam w ogóle skoczyć to może pomarzyć w zasadzie. Tak więc mówię, przy okazji się pobawię troszkę w tego barehanded mode'a. Tak więc będzie troszkę śmiesznie. Ogólnie raczej planuję to zrobić na streamach, na komputerze, nie na tablecie. Żeby, wiecie, żeby było wszystko na tip-top, żeby można było sobie gierczyć i gierczyć. No i wiecie, o co chodzi. Dobra, broń, dobra, kupimy, ale ją od razu, że tak powiem, odłożymy na bok, bo niepotrzebna mi jest, no bo skoro robię barehanded mode'a, to wiecie, no, to jest jednorazowy zakup.
Co, jeśli mogę tego zdjąć? Halo, ty, ja chcę to zdjąć. Bez jaj muszę pierwszy mecz, muszę... Dobra, no trudno. Uznajemy barehanded mode'a od momentu, kiedy można zdjąć broń w takim razie. Więc mówię, będzie troszkę śmiesznie, bo... A, nie, sorry. To nie jest całkowicie barehanded mode, bo mogę używać tylko bronie zdobyte. W sensie, że barehanded plus bronie zdobyte, czyli te wszystkie bronie szatanów i tak dalej. Ale ogólnie zbroja i resztą można, więc tam wiecie. To jest takie troszkę naginany ten... To jest troszkę naginana zasada, ale wiecie, też nie chcę się męczyć całkowicie, bo na przykład Gates of Shadows nie dam rady bez żadnej broni już. Tak samo, no na przykład wątpię, że dam każdego bossa radę pocisnąć bez jakiejkolwiek broni, tak, no bo na przykład, no takiego jak on ma, Hermita to nie pocisnę bez żadnej broni, bo będzie słabo, bo nie mam jak go podbić na przykład. Tak więc wiecie. O to też chodzi, żebym się też no nie zamęczył za bardzo, tak, bo też chciałem skończyć jednak ten challenge w miarę jakoś przyjemnie, to chociaż wiecie, żeby chociaż dotrzeć do jakiegoś tam, nie wiem, trzeciego, czwartego aktu, bo wiecie, nie zamierzam tej gry całej przechodzić. No zobaczymy, jak będzie szło, tak, jak będzie szło tragicznie, to odpuszczę sobie ten challenge, tak, ale jak będzie szło jakoś łatwo, to wiecie. Dobra, no i zaczynamy akt pierwszy. Tylko pytanie, czy będą się pobierać te wszystkie akty od początku? Nie, będą się pobierać. Ja pierdzielę. Też będą się pobierać wszystkie akty. To jest trochę głupie, co nie? Bo już w sumie tą grę mam. W sumie kiknę, nie? A, dobra, czyli trzeba. Bo ja się zastanawiałem, co by się stało, gdybym mógł bić się bez tej, w sensie, że gdybym wziął historię bez tej całej mail, co nie? Dobra, broń zdjęta, zaczynamy challenge. Czekajcie, co, czemu mi od razu dało na najwyższą broń? Dobra, lol. Nie wiem, o co chodzi. Ale muszę sobie wszystko poprzestawiać, bo jak widać troszkę się tu... Dobra, broń nas nie interesuje, ja to broń mam w dupie. Dobra, lecimy Barehand Mode'a. Dobra, wszystko easy. To na razie będzie łatwo. No, pięści na pięści, bardzo fajnie. Kuwa.
Kuwa. Ja pierdziu. Za bardzo chcę się ruszać. O, wreszcie mi rzut wyszedł, wow. Ja właśnie będę głównie na rzucaniu bazował, bo ale też zapomniałem... Nie, można rzucać w tym Shadow Fight 3. Po prostu, wiecie, tam też jest inaczej trochę rzut zrobiony. Znaczy w sumie mechanika jest mniej więcej działanie taka sama, co nie? Tylko że tam są inne kombosy również. Przez co mi się coś ciężej przedstawić, co nie? Przy okazji będziecie mieli jednocześnie Shadow Fighta dwójkę i trójkę jako porównanie, co nie? Tylko że specjalnie z challenge'em robię dwójkę, żeby nie mieć za łatwo, co nie? Bo wiecie, tak żebym sobie po prostu wziął kij zagłady i po prostu tak spił kij zagłady, co nie? Nie wiem w zasadzie, chociaż w sumie mogę zrobić taką sobie ten challenge, że będę tylko kijem cisnął. Co wy na to? Kij czy tylko ręce? No w sumie mi to obojętne, więc wiecie, możecie sobie wybrać, albo robię challenge tylko kijem, ale tylko tym z aktu drugiego, co nie w sensie, że mogę go pieścić w ogóle, ale wtedy nie mogę nic innego brać poza tym kijem. No chyba że będę miał losową broń wtedy, no to będę musiał. Ale tak to jadę tylko z tym kijem, co wy wtedy na to? Więc tam dajcie znać w komentarzach, bo to będzie, wiecie, takie po prostu, no chciałem pogadać z wami troszkę, bo długo mnie nie było. No i wiecie, tam mówię po prostu, ten Shadow Fight 3 wyszło tak, jak wyszło. I wiecie, o co chodzi. Dobra, mam w końcu double kicka. I wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie wam coś powiedzieć po prostu o tym, co nie? Bo nie chcę was też zostawiać tak bez niczego zwyczajnie. Dobra, już mam wszystko. W sumie chyba mogę coś kupić. A, nie mogę nic kupić, bo... A i nie bójcie, żeby będę też normalnie ekspił kasę, jak odblokuję te survivale. Goń się. I wiecie. Więc po tej sobie po prostu zakończę, bo ja, że tak powiem, wiecie, to będę też grał głównie offline, co nie, żeby głównie bossy nagrywać i tak dalej, jak ja przychodzę, niż po prostu... Wiecie, bo nie chcę was zanudzać po prostu kolejną serią Shadow Fighta dwójki, po prostu chcę dokonać czegoś, co jeszcze nie widziałem w internetach.
Czyli właśnie barehanded mode'a tylko. Ja po prostu nie widziałem tego, chciałem w końcu zobaczyć, no to będę po prostu pierwszy, który zrobi przy okazji, będę z głowy. Dobra, poszło. Ogólnie przepraszam za szumy, ale jestem dalej bez etui. Po prostu nie chcę mi się go zakładać, bo jest gorąco. I przepraszam ogólnie, jak będzie zanieczyszczony głos. Ale... Kurwa. Kurde, zapominam cały czas, że to nie mam tego samego kombosa, że nie mam tego przytulenia się. Nie, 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 nie daj się zabić. Kurwa. Dobra, ale mam chociaż tego achievementa zrobionego, nawet nie wiedziałem, że można tyle ciosu wyprowadzić, ale okej. Wiecie, ogólnie też mi jest ciężko, bo ja nie mam zbrojki, co nie? I wiecie, bez zbrojki moje łapki biją nic. Ale przerzuty już tak. Mówię, bo przerzutami głównie będę jakikolwiek wsadził damage do ludzi, więc tylko gorzej będzie jak, no wiecie. O, przy okazji mam... Proszę bardzo, jak ładnie. Tylko wiecie, przy okazji mam też taki problem, że Tytana takiego sobie nie będę przerzucał, co nie będę się go bić tymi łapkami, więc wiecie, raczej będę już się broń. Nie, nie lubię was. Żartowałem. Żeby nie było. Aczkolwiek trójeczka lepsza. Mimo że dużo nie mogłem grać, ale mimo wszystko. Więc ten, dobra, ja będę kończył na teraz, bo mi się już nie chce. Więc tam dajcie znać, co wy chcecie, no nie, czy chcecie, żebym jechał tylko kijem, czy żebym jechał tylko, wiecie, czy żebym pocisnął tylko i wyłącznie tą, żebym właśnie jechał tylko kijem, albo tak jak mówię, czyli właśnie, o, wyleciał mi z głowy, te, czy właśnie tylko łapki, to jest zdobywane bronie, a zbroje normalnie i wszystko. Więc tak, to byłoby na tyle, tam dajcie znać w komentarzu. Dobra, nigdy tego nie robię, ale dajcie łapkę w górę dla zasięgu. Już siebie nie lubię, sorry bardzo. No, nie chcecie, nie dawajcie tam, nie to wiecie. Po prostu mówię, że jest taka opcja. Ogólnie hejty, no to traktuję po prostu serduszkiem już walić tę banicję, bo w sumie hejt mi też poszerza zasięg, więc w sumie działać tylko na moją korzyść.
No i to byłoby tyle, no zobaczymy. Tego Shadow Fighta postaram się nagrać jak najszybciej. Teraz jest Boże Ciało, więc jadę na weekend dłuższy na działkę, więc wątpię, że dam radę. No zobaczymy, albo zmontuję po prostu to, co mam. Aczkolwiek nie wiem, czy dorwę się do tych plików jakoś, bo po prostu mam te pliki możliwe do odtworzenia, ale ich nie ma tak jakby w tablecie, więc to jest trochę śmieszne. Więc no, trzymajcie się, cześć.